Witam, witam z wiosennej Bukowinki. Tak, trawka się zaczęła zielenić. Wiatru praktycznie nie ma. Wiatraczek opala się w słońcu. Czeka na jakieś wiatry do testów. Pompa przykryta styropianem. Trzeba będzie to tutaj ten styropian wynieść. Jakoś tutaj zrobić jakiś porządek i trzeba przyprawić jeszcze odciągi, żeby wzmocnić konstrukcję. Trzeba będzie się wziąć za konserwację wiatraczka. Maszt tutaj, farba widać odłazi. Trzeba będzie to troszkę ogarnąć, pomalować i wzmocnić maszt. No i teraz nie wiem, czy będzie nawet pół metra na sekundę nie ma, bo ledwo się ogonek tutaj zawija. No i zaraz wziąłem anemometr i zobaczymy, czy coś powiewa i ile.
Jakąś wstążkę powiesić albo coś, żeby było widać. No nie ma wiatru na to. Podłączony mam teraz 500 watów, tylko halogen. Nic więcej, no bo nie ma wiatru faktycznie żadnego, więc pogodę mamy fajną dzisiaj, słoneczko wreszcie od niepamiętnych czasów wyszło. Miło, przyjemnie wyjść sobie na pole. Trawka się dopiero puszcza, zaczyna się zielenić, fotowoltaika się cieszy u sąsiadów na pewno, bo dzisiaj jest piękny dzień słoneczny, a wiatru praktycznie nie ma. Praktycznie nie ma. O, jaki fajna awionetka leci. Super. <laughs> Ale super sobie leci samolocik. Fajnie. No, a wiatrak szuka wiatru. Opala się w słoneczku. O, widzę, że trzeba będzie coś pomalować. Ten nosek trzeba w ogóle będzie zmienić. Wymienić to na... zrobić z laminatu. No bo to jest tylko forma z drewna, kopyto. No i to widać odpryski i to może powodować, że jest nierówno śmigło wyważone. No bo tam jak się nalewa woda i wciąga do tego drewna, to z jednej strony może być więcej wody w tym drewnie, z drugiej strony mniej, więc ciężko powiedzieć, że to jest super wyważone w tym momencie. No niby śmigło zatrzymuje się w tym samym miejscu, jak się obróci, no ale jak będzie inny kołpak, inny nosek, no to wtedy będzie lepiej. Wtedy można wyważyć to jakoś jeszcze bardziej super. No nic, czekamy na wiatr.
Czekam na wiatr. Turbinka też czeka na wiatr. To tyle. Pozdrawiam serdecznie. Taka migawka z wiosennej Bukowinki. Dopiero trawka się zieleni, wychodzi, więc tak to wygląda. Nad morzem to pewnie już tam kosicie, a tutaj <laughs> na razie jeszcze nic nie urosło. No, cisza w eterze. Cisza w eterze. To tyle. Pozdrawiam serdecznie. I do zaś. Czekamy na jakiś wiatr. Jakieś testy zrobić. Pa, pa. Do zaś. Trzymajcie się zdrowo i wesoło. Pa.